Dum, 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 dum. Oż ty kur... Ooh, you like that. Mm. O tak.
Sadistik.
No.
A co jeśli to jest samiec?
Ma, witajcie w kolejnej wideoserii z Minecraft. Kurwa, no nie. Bóg istnieje. O. Siema, witajcie w kolejnej wideoserii z Minecraft na YouTube, chyba już z milionowej. No ale mówi się, no, jak się nie jest oryginalnym, to się nagrywa z Minecrafta. Ha, strolujecie mnie za to, co?
Ano.
Strolujecie mnie. Dobra, yy, idziemy sobie w, na pustynię.
Proszę bardzo.
Nie no, chodźcie do...
Bardzo fajny teren, taki bardzo piaszczysty.
Chodź Arti, idziemy. Aha, ja, ja jestem Sadistik, a to jest Arti, tak.
A no tak, zapomnieliśmy o tym. Trudno.
Jakbyście się... <laughs> No, o najważniejszym nie zapomnieliśmy.
Ja tu właśnie kameruję.
Arti jest kamerzystą. W sumie nie musicie zapamiętywać naszych y, durnych ników. I tak nie będziecie nas oglądać. A jeżeli trafiliście na ten filmik, to przez, kompletnie przez przypadek. Yy. Tak, Arti jesteś?
Mówi się trudno.
Czy ty jesteś?
Siema!
Dobra, chodź. Kaktusów tu narąbało na tej pustyni, matko. Tam, tam zima obok pustyni, pozdro.
Co to za pustynia?
Cóż za imponująca kompozycja, impon, imponująca kompozycja przyrody.
<laughs> Piękne okoliczności przyrody. No nic, trzeba trochę zebrać drewienka chyba.
Nie, drewienka, ja robię tam z kaktusów.
Proszę bardzo. To ja tutaj robię drewienko.
Da się? Kaktusy. Zbieram kaktusy. Gdzie ty jesteś? Z tobą może się zgubię cię potem.
Kopię drewno. Kurw! Przeżyłem! Przeżyłem!
A co się stało? Creeper, to co?
Creeper.
Ten, że creeper. A, haha, lubię.
Nie! Witamy po krótkiej przerwie technicznej. Jebnął we mnie creeper, a potem coś mnie zabiło, nie wiem co. Trudno, lecimy dalej.
No, creeper z opóźnionym zapłonem.
Mhm. No jakiś dziwny trochę.
Zbugowany serwer, ja mówiłem, żeby tu nie kupować.
No co kupiłeś? Ja, ja nie wybieram. No nic, trzeba kopać dalej.
To jest dżungla, czy... To jest dżungla, czy...
To jest bagienko.
Bagno?
Trochę dziwne, ale bagno.
A. Bagno, chodźmy do tych, do tych drzewek. Pływamy sobie trochę.
Których... Plum, plum, plum.
No do tych, do tych tam, tych pośrodku. Gdzie ty jesteś? O tam, dobra.
O matko, co to było?
O matko boska! Lul.
Ja chcę żyć!
Szkoda, że deszcz nie leje.
Nie.
To jest.
Boże!
Ta gra z bugo... O, jest, leje. No to, to wyjaśnia chyba wszystko.
No to jest lag są jakiś na tym serwerze.
Lul, znowu dzień? A nie, wydawało się, dobra.
No mi też.
Znaczy nie dzień, tylko że...
Zbugowany serwer.
Skaczę sobie po...
No co jest?
Nie, bo ten Bukkit podobno jest zbugowany, bo na Bukkit czasami nie widać tych postaci podobno.
Ej, what the fuck?
Może z tym też jest...
No dobra, postaci.
Trafiła mnie piorun.
Widzisz? O, już jest dzień?
Wieczki.
Ty mnie też jebło.
Nie.
Ej, co jest?
Owiej.
Fuck!
Jezu! Dziękujemy wam za obejrzenie naszego durnego filmu.
Naprawdę dziękujemy.
Co to za pasek? O mój Boże!